I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Jajo śmierć się zawaliło, Eggman coś szykuje, zwierzątka dalej siedzą zamknięte, Sonic i Tails sprawdzają, co jest, Knuckles sprawdza, co robią, i do nich przybywa. Razem we trójkę wracają na obszary i każdy z nich powtarza wszystko, co robił. Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Nero, a to jest technicznie pierwszy odcinek naszej nowiusieńkiej serii Droga po drodze do Sonic Manii Plus. Dokładnie tak. E, czemu powiedziałem technicznie? No bo w sumie już ten odcinek Sonic Advance zalicza się jako pierwszy odcinek, więc, więc, więc tak. <laughs> Ale wtedy to już nie było serią. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zaczynamy od Knuckles in Sonic dwa, czyli co się stanie, jak połączymy cartridge Sonic and Knuckles z Soniciem dwa. Wychodzi o to to. Miałem zagrać w remake na telefony, ale z jakiegoś powodu ostatnimi czasami jakoś dziwnie mi działa, działają, no ogólnie działa emulator. Dziwnie się ster... <laughs> Dzięki, kuźwa, małpo. E, jakoś dziwnie się steruje, nie wiem, o co biego, więc postanowiłem zagrać w oryginał, gdyż why not? Więc e, tak, wszystko wina emulatora. E, jakby co, wierszyk, który był czytany na początku, to wierszyk e, autorstwa Rixeta, dokładnie, dokładnie tak. Jeśli chodzi o wierszyki, moi drodzy, będę je robił, e, będę je robił w taki sposób, że nie idzie mi. <laughs> No, będę je robił w taki sposób, że widziałem, że napisaliście, że napisało tam już bodajże cztery osoby? Cztery osoby? Knuckles got through Act one. Tak, cztery osoby bodajże napisały. E, Jeden wierszyk oczywiście jest na jeden odcinek, więc ja mam jeszcze trzy do powiedzenia. E, więc tak, nie zdziwcie się, jak wasze wierszyki będą później, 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 więc nie piszcie naj, najlepiej odcinków pod jeden, znaczy wierszyków pod jeden odcinek, chyba że będziecie pewni, że w danym odcinku ten wasz wierszyk się pojawi. E, przypominam, że zawsze będą dwa odcinki na tydzień, czyli po tym odcinku będzie też jeszcze jeden dzisiaj, więc dokładnie tak. E, Boże, tak, ciśniemy. Jak widzicie, mówię lamie z jakiegoś powodu. Ale tak, gramy sobie Knucklesem w Sonicu dwa, dokładnie, dokładnie tak. Gram nie na sto procent, bo uważam, że w sumie po co mam zdobywać szmaragdy, skoro już zdobywałem w Let's Playu z Sonica dwa w ramach drogi do Sonic Manii, więc stwierdziłem, że wywalone mam. <laughs> E, dokładnie tak. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć, jak wyglądają e, special, special stage, no to zapraszam do tamtych odcinków, najlepiej do pierwszego odcinka się przej- e, zobaczcie po prostu sobie pierwszy odcinek e, Sonika dwa w ramach e, Drogi do Sonic Manii i tam, tam wszystko ładnie, pięknie jest. Te speciale nie różnią się jakoś wielce w Knuckles in Sonic dwa i w wersji Mega Drive'owej. To jest w sumie jedno i to samo prawie, że tylko w wersji po prostu zremakeowanej działają lepiej, <laughs> więc, więc tak. W sumie, okej, okay, możemy zrobić tak, że w następnym odcinku wam pokażę, jak wygląda ten, te special stage, ale nie będę ich przechodził, tak więc tak, to <laughs> było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. Będą krótkie, przez to, że, że, że nie zbieram szmaragdu, to będą króciutkie. Yy, więc tak, jak widzieliście, graliśmy sobie w Emerald Hill w tym odcinku. Yy, no, <laughs> więc zaczynamy Sonika dwa jako Naksik. Ogólnie w większości nie różni się ta gra poza finalnym bossem w większości wypadków, który robi się holendarnie trudny jako Naksik, ale do tego oczywiście dojdziemy, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie pierwszego jakże odcinka Drogi po drodze do Sonic Manii Plus, w której zaczęliśmy Knuckles in Sonic dwa. Tak więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i na razie do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!